Czy masz wrażenie, że te uważne słuchanie też wnosi spokój?
Przyjmujące. Żeby kogoś wysłuchać, potrzeba trochę spokoju, bo trzeba gdzieś przez chwilę po prostu pobyć dla tej osoby.
Mhm.
A jak się jest takim, tak, że już chcę powiedzieć, to też zabiera przestrzeń, tak?
Że już chcę powiedzieć. <laughs>
To takie, to nawet to, co ja robię teraz ciałem, to, co czuję, tak? Że wychodzę i tak jakby zabieram tą twoją przestrzeń, a jeżeli
Tak. Mhm.
będę tak sobie po prostu chwilę
Obok.
towarzysząc obok w sumie, to jest inaczej. Nie wiem, jak ty to czujesz to, że ja robię przestrzeń?
Tak, tak, tak. Poczułam taką potrzebę tej przestrzeni. Tak? Potrzebę przestrzeni, bo rozmowa dla mnie jest też ekspresją, też niesie ładunek emocjonalny, ładunek, który gdzieś tam pokazuje się w ciele, ale też będąc uważnym słuchaczem, czyli uważnie słuchając, no ja poczułam w tej chwili taki właśnie spokój. Aczkolwiek spokój może mieć różne wymiary, tak? Dla każdego to oznacza coś innego.
To o tym jeszcze porozmawiamy w następnym odcinku.
Okej.